Jak prawidłowo przechowywać mleko mamy? Zastanówmy się nad aspektami higienicznymi. Musimy zwrócić szczególną uwagę na higienę w procesie przechowywania mleka, aby zapobiec rozwojowi bakterii i zapewnić bezpieczeństwo żywienia maluszka. Przede wszystkim należy dokładnie umyć ręce wodą z mydłem przez co najmniej 20 sekund, a także oczyścić laktator i pojemniki do przechowywania mleka. Ponadto zaleca się stosowanie pojemników wykonanych z materiałów bezpiecznych dla żywności, które z łatwością będziemy mogli wysterylizować. Co więcej, pojemniki powinny być szczelnie zamknięte, aby zapobiec zanieczyszczeniu mleka. Jakie warunki powinny być do przechowywania mleka? Temperatura i czas przechowywania mają istotny wpływ na jakość mleka mamy. Zazwyczaj świeżo odciągnięte mleko można przechowywać w temperaturze pokojowej przez od 4 do 6 godzin. Jednakże w lodówce mleko można przechowywać przez 3 do 8 dni, a w zamrażarce nawet do 6-12 miesięcy. W zależności od rodzaju zamrażarki. Warto zaznaczyć, że mleko przechowywane w zamrażarce może ulec niewielkim zmianom w smaku i zapachu, ale nadal jest bezpieczne dla maluszka. Jak powinien wyglądać proces rozmrażania mleka? Rozmrażanie mleka mamy powinno odbywać się stopniowo, aby zachować jego wartości odżywcze. Po pierwsze, zaleca się przeniesienie zamrożonego mleka do lodówki na kilka godzin lub na całą noc. Po drugie, można również rozmrozić mleko, umieszczając pojemnik w ciepłej wodzie, nie gorącej, przez kilka minut. Ponadto rozmrożonego mleka nie należy ponownie zamrażać. Jakie są zasady podawania mleka? Podgrzewanie mleka mamy powinno odbywać się delikatnie, aby uniknąć utraty cennych składników odżywczych. Dlatego też zaleca się podgrzewanie mleka w ciepłej wodzie lub za pomocą specjalnego podgrzewacza do butelek. Niemniej jednak nie należy podgrzewać mleka w kuchence mikrofalowej, ponieważ może to prowadzić do nierównomiernego podgrzania i ryzyka poparzenia maluszka. Wreszcie przed podaniem mleka dziecku należy sprawdzić jego temperaturę, wylewając kilka kropli na wewnętrzną stronę nadgarstka. Podsumowując dzisiejszy film, prawidłowe przechowywanie mleka mamy jest ważne dla zapewnienia dziecku bezpiecznego i wartościowego pokarmu. Dlatego też należy przestrzegać zasad higieny, kontrolować temperaturę i czas przechowywania, a także stosować odpowiednie metody rozmrażania i podawania mleka maleństwu. Wszystkiego dobrego, cześć!